Cześć, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku z serii Gry ze znajomymi w GTA 5. W dzisiejszym odcinku zagościł mnie Dawidos z kanału DawidosYoutube i dzisiaj zrobimy takie coś, że on poluje na mnie apenatomizerem, a ja będę znajdował się w Kurumie. Zapraszam do oglądania.
Dobra. No to jedziemy. Kurumka versus Apenatomizer.
No nie!
1-0.
No masa. Dobra, no chodź.
Czekaj, mam.
Jeszcze policja mnie goni, Boże.
No pamiętasz, że zasadą jest to, że mogę używać pistoleciku.
Wiem, ale poczekaj, do Lestera tylko zadzwonię.
I tak będziesz strzelając apenatomizerem zyskiwał policję. Leż. 2-0, dziękuję. Przynajmniej policji nie masz.
Tak.
Jesteś zadowolony z...
Ale i tak będę miał, bo...
O!
No nie, no. No.
3-0.
Nawet mi nie dał po prostu wziąć broń. Nie, bez pistoletu, bo ja wtedy nie mam szans po prostu.
Masz, masz.
Nie mam.
Masz, masz.
No nie. Jeszcze najpierw, no patrz no. Weź mnie nie przepytnę.
Dobrze, masz, wstań. Żartuję.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Dobra, weź zgin, dziękuję, 4-0.
Nie.
Jeszcze kuloodpornych opon nie mam. Na plecach mi się zrobił.
No nie, no. Daj mi wstać przynajmniej. Daj mi wstać. No, miało być bez pistoletu.
A, zapomniałem, dobrze, dobrze, już to zamieniam na rękach.
Bo ja nie mam szans, widzisz, to nawet jak samochodem jesteś, to ja szans nie mam.
Dobra, punkt się nie liczy. Punkt się nie liczy.
Aaaa! O nie, nie trafiłem cię. Oj, latarnią dostałeś jeszcze.
No nie, strzeliłem w ciebie, mam to na odcinku, strzeliłem w ciebie i nawet... Dobra, policja mnie zabije.
Puh! Ale w łeb dostałeś. Dawid, pomszczę cię. Punkt się nie liczy, policja zabiła.
No wiem.
Dalej mamy 4-0. Tędy wjadę? Chyba utknę.
Gdzie ty?
Aaaa!
No nie!
Do śmieci.
No. Jeszcze helikopter lata, nie? Dobrze, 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 dobrze.
A co ty ode mnie uciekasz?
Tak.
<laughs> Żeś poleciał rozgwiazda.
A uciekłem. <laughs> Patrz, uciekłem. Uciekłem, patrz.
A to ty masz mnie zabić, a nie uciec.
O, ale teraz mam dogodną sytuację. Ale pięknie. I świetnie, policja.
Tak jakby pomściła cię policja.
Ale strzeliłem ciebie atomizerem, ty wziąłeś, podskoczyłeś samochodem i ja razem z tobą. No nie no.
Ej, no pod koła mi żeś się sturlał.
<laughs> Wiem. Już to znowu pod koło. Ale tylko utrzymać się dobrze.
Dobra, leż.
Wzięła mnie policja, zabiła.
Aaaa! O!
<laughs> Dragi ty robisz?
Tak, Drag Race. A! Ale mam super, ale mam super! Jezu Chryste, miniatura for me. Jeszcze sam się zabijesz. He, żartuję, leżeć.
Wiem. O nie.
Ole, żeś się przechylił.
Wbiłem się i pod koła, nieźle.
Robię w tył zwrot. Czołem klasa. Gdzie ty jesteś? Jak?
<laughs> Podłożyłem minę zbliżeniową.
Dawid, dobrze, to ja od teraz mogę używać broni.
Nie, no dobra, punkt dla ciebie. Punkt dla ciebie.
Nie, nie, ty no, sprzed nosa im radiowóz zabrałem, oni mnie nie gonią.
<laughs> To nieźle. Ale przynajmniej policji teraz nie masz.
Muszę do MMA. No właśnie to mnie dziwi, ja im przed nosem radiowóz zabrałem, on jest nawet nieuszkodzony.
Chłopco biegnie. Ty, leży radiowóz. Zaraz będę ci gonił.
No i walnąłem im w radiowóz, oni nic. Dobra, sprowadzam sobie kurumę, poczekaj.
Dawaj tym samochodem.
Nie, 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 bo to jest kuruma versus. O, dziękuję. Super, policja cię goni. Biorę kurumę. Mam kurumkę.
Gdzie ta policja? Dobrze.
A psik.
Nie. Niedobrze. Gdzie ty jesteś? Poczekaj, coś policja chodzi.
Cukierek albo psikus.
<laughs> Otóż nie tym razem.
Oj, możesz mi pomóc?
<laughs> Tak.
Tension. Co? U mnie leciałeś w powietrzu.
Nie! Ja!
O, podrasowali cię ołowiem.
Miałem pół HP. No, bo z shotgunem leciał tam po.
No bo tu już zawsze z shotgunem leci.
Ale przynajmniej policja cię goni.
Tak. Ile, poczekaj, zapomniałem ile jest punktów. Dobra, dajmy, że jest 8. Że 8.
Nie, no gdzie? 5 jest.
Ile?
Dla ciebie. 5.
Dobra, 5 razy cię zabiłem. Au. Czyżby 6?
Nie, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Nie, dobra, policja, weź mnie zabij, cholera.
Pomogę ci!
Dobra, cześć.
6.
Gratuluję. Ja jeszcze praktycznie prawie jeden raz, ale to był taki oddany.
Na wstecznym się goniłem tak jakby.
Dzień dobry. O nie, zapomniałem, że tutaj możesz wjechać. Chamsko. Nie, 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 nie.
Łaj!
Dobrze. No nie, no.
Leci do wody.
Teraz masz trochę ułatwione ze względu na tym, że...
Tu pływaj!
Ale przynajmniej ty nie wiedziesz tutaj.
Się jeszcze zdziwisz.
<laughs> Poszła pływać?
Oh.
Boże, skąd tu policja?
Oh no, oh no, oh no, oh no. Hehehehe. Kuruma jest mocna. Tam jest wysoko. Znaczy nisko.
O nie.
Kuruma to jest niezawodny samochód, o czym ty mówisz? Co się fikasz? No ej!
<laughs> No nie!
Leżeć!
Nie, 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 nie. Dobrze, policja, dobrze.
Dawid się przewrócił.
Dobre wyczucie czasu. Bardzo.
Bardzo się przewróciłeś?
Tak.
To się odwróć.
I believe I can fly.
Zejdź na dół, bo mi tu ciężko będzie wyjechać. Albo czekaj, dobra, wyjadę.
Aha, super, a ja wszedłem.
Nie szkodzi.
Dawaj, jedź.
Ło!
<laughs> Jak na warcie! Siema, Polizaj.
Polizaj!
<laughs> Już nie tym razem.
Otóż tym. A!
<laughs> Pali się, dymi się.
Serio?
Nie się paliłeś przez chwilę.
Cie, u mnie jest cały samochód.
Albo to jest tylko twój... No nie, policja mi przyjechała.
Wiadomo, kto jest ze mną.
No na pewno nie policja, no. Już lepiej jakby mnie policja zabiła, a nie ty.
Mam 3 gwiazdki wsparcia.
Mam trzy gwiazdki. Mam trzy gwiazdki. O, dobrze, dobrze, policja, dobrze.
Oj, biedactwo. Przewróciło się.
No poczekaj.
Lo, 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 lo.
Lol, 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 lol. O nie! O nie! Pod same koła.
Bierzcie go, policjanty. Ej, kuruma ma od razu kuloodporne opony?
Nie, chyba nie.
No bo dziwne, bo jeszcze tyle do mnie strzałów poszło, ani razu mnie nikt nie przestrzelił.
No nie, dobra, siódmy teraz jest.
Czy ósmy?
Nie, siódmy, bo mnie zawsze policja zabijała.
Dobra. A!
Dobrze.
Przewróciłeś. A nie, myślałem, że się przewrócisz. Teraz się przewrócisz. O nie! Ma farta. Dzień dobry.
Ale ci strzeliłem prosto w... No, w twarz, o. Dzień dobry.
Ojoj.
Weź zadzwoń po Lestera, żeby cię nie gonili.
Ojoj. No nie, bo za każde potrącenie ciebie będą mnie gonić, więc... Oj, ty tu byłeś. Zmień światło.
Zabijaj mnie, zabijajcie mnie policjanty. No.
Eee.
Przynajmniej się do tego, przynajmniej do tego się przyda się.
Postrzeliłem ich za to. Niestety w Kurumie nie można wyciągać nabojów bombowych.
To ja uciekam z tobą.
To jest najgorsze.
<laughs> Patrz no. Mogłeś tego akurat nie uznam.
No nie no. Tak se o.
No daj mi wyciągnąć atomizera.
Trzeba jeszcze gumę na tobie spalę.
Moje ciało powie... O. No daj mi atomizer wyciągnąć przynajmniej.
Strzeliłeś! Mogę to zaliczyć. Wy gnoje jedne.
<laughs>
Łykajcie. Łykajcie ołów.
Łykajcie. Oh yeah. Nie, nie, oh yeah.
O cholera.
Nie zabijajcie go. No nie mogę go...
Jezu, uciekłem.
Policjantów zabijam, żeby ciebie nie ruszyli. Ej, ja tam nie wjadę po ciebie.
Wiem, właśnie o to chodzi. Dobra, tego też nie uznajmy.
No nie, bo żeś poleciał w miejsce, gdzie nie jesteś dostępny. Wow.
O, masa.
Zobaczyłem coś niezłego. Baba się zrespiła tak jakby w samochodzie, ale w nim nie była i na siedząco upadła.
No nie, pod koła ci wpadłem.
Ty przecież ja ci złamałem kark, tak ty żyjesz.
Normalnie. O nie! Nie zauważyłem, że ty to
No.
<laughs>
No nie mogę tak. 4 gwiazdki mam przez siebie.
No ja też mam przez siebie.
Ty nie masz gwiazdek, bo ciągle umierasz.
O Boże, <laughs> się policja się nagięła.
Z latarni masz.
O masa. Uuu.
<laughs> Policjanta przygniotłem.
O nie, o nie. <laughs>
Ej, ewidentnie przeze mnie zabiłeś.
O masa. Zabijcie mnie! Dobrze, dobrze, dobrze.
Yes!
No ciekawe, z pistoletu.
To policja.
A, policja.
No tak.
<laughs> Czyli i tak nie uznajemy.
Zmiataj stamtąd.
Dobra, tylko daj mi wyskoczyć.
O nie, chyba jednak mogą dziurawić mi koła, bo mi się ślizgnęło. Ech, czy ty musisz się przewracać w życiu?
Nie, to policja jest naprawdę... Niestety. Ale w ogóle to jest śmieszne, że ty mi w ogóle nic nie zabrałeś. Dopiero teraz zabrałeś. <laughs> Ale jazda.
Nie pod koła! Chodź! No. Ósme.
Yeah.